Aha. Aha. Okej. A czemu nikt w to nie strzela, widzowie? Odpowiedzcie mi na pytanie, czemu nikt w to nie strzela? Blać, cały team tu jest! Nie, no to jest kurwa apogeum gówna, nie? Wy to widzicie, kurwa? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie, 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 no nie, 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 no rozjebę me.
Видела рассвета, тебя проведу прямиком до счастья и набьем по тату на ладонь, на запястье. Бери мою ладонь, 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 побежали, дон, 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 я построю дом, тебе дом, тебе дом, пусть по телу ток, тики-ток, тики-ток. Бери мою ладонь, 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 побежали,
Aha. <laughs> Jezus Maria, no! No czy wy jesteście poważni? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć czołgów. 9 czołgów, widzowie! Słuchajcie, 9 czołgów to potrzebowałbym jeszcze z 25 albo 29, żeby rozjebać tam tę buraskę. Przeżył? No oczywiście, że przeżył! Przecież ci goście na touchpadach grają! Patrz, co robi! Spike 3 wjeżdża do krzaka tutaj i będzie snajpił. Na lajta, mordo. Normalna. A ten se tam stoi i gra, kurwa, i se strzela. PogChamp. Ebr sobie robi kółka na midzie. Na 100 HP.